Cześć! Dzisiaj nadszedł czas, żeby nagrać kolejnego weekendowego vloga. Tym razem będę się skupiała na dwóch haftach. Tak myślę, że głównie więcej pewnie się nie uda. Na tym dinozaurze <laughs> i tutaj na mojej poinsencji. Na tym obrazku brakuje mi już naprawdę bardzo mało, chyba 1000 naszków razem z backstitchem, więc chciałabym go w końcu skończyć, a szczerze mówiąc to całego jakoś tak średnio mi się wyszywało ten obrazek, no i tak średnio się go kończy, ale już bym chciała mieć odhaczony, że tak powiem. Więcej pewnie Wam opowiem w osobnym filmiku o tym obrazie. A tak ogólnie to będą dwa hafciki, nad którymi będę pracować, chyba że coś tam się jeszcze zmieni, zobaczymy. Teraz mamy piątek po godzinie 18. Ja już troszkę krzyżyków tu dzisiaj postawiłam. No ale teraz się do Was odzywam dopiero. Plan jest taki, żeby jak najwięcej dinozaura wyszyć, bo chciałabym go na niedzielę skończyć, to ma być prezent. No i potem ta poinsencja. Myślę, że dinozaura to by się dzisiaj udało skończyć, jakbym tak przysiadła. Nie muszę nigdzie jutro wstawać. Dzisiaj byłam do 14 w pracy, więc już wróciłam, trochę odpoczęłam i mogę sobie coś tam robić. Więc zacznijmy od tego, żeby skończyć dinozaura, poodkładać nitki, które do niego miałam przyszykowane i zajmiemy się tą poinsencją. Więc tak, ja zabieram się do pracy, włączam sobie jakiś hafciarski filmik, dłubię sobie tutaj i odezwę się do Was, może jak następny kolor skończę, pokażę coś. Pokażę Wam wtedy, jakie w ogóle kolorki mam wszystkie naszykowane. A o poinsencji opowiem po prostu, jak zacznę ją wyszywać. A teraz zabieram się do stawiania krzyżyków. Wyszyłam ponad 200 krzyżyków i najpierw zajęłam się tymi kolorami, których było tak mało, w sumie tymi brązami, żeby już powykańczać takie pojedyncze krzyżyki. Czyli już tutaj 920, tu taki 970, we wzorze był 971, ale ja tego koloru nie miałam, więc podmieniłam sobie na ten. Ten już jest zrobiony, te dwa są zrobione. Tutaj mam taki 168 też był zrobiony. No i w sumie jak już z tej mojej plątaniny zostały mi jakieś te zielone, dokładnie nie wiem które, takie morskie. No i to będą takie większe ilości tych krzyżyków, więc sobie zaraz wezmę kolejny kolor. Tylko się przenoszę w inne miejsce, dlatego stwierdziłam, że nagram. Tu Wam jeszcze pokażę, jakie śmieszne przyszycie zrobiłam, ale tu jakiś krzyżyk będzie, więc to jakoś tam skoryguję. Nie będę tego spruwać pewnie.
No i tak, no jak mówiłam, 200 krzyżyków za mną, jeszcze trochę zostało, no ale już naprawdę niedużo. Tutaj bierze się jeden kolor i po prostu długo się nim wyszywa, więc pójdzie to w miarę sprawnie. No i chyba tyle. Myślę, że pokażę Wam tego dinozaura, jak go skończę. Tak myślę, że po prostu wtedy pokażę ten hafcik cały. Miałam się do Was odezwać, jak skończę całego dinozaura, no ale jak widzicie, trochę mi zostało. Raczej już się kładę spać, więc pomyślałam, że takie podsumowanie dnia zrobię. Nie wiem, ile dokładnie krzyżyków wyszyłam, ale myślę, że około 500, za chwilkę to sprawdzę. Wyszyłam dokładnie 571 krzyżyków. Zostało mi tak. Bodajże 4 krzyżyki kolorem 992. Reszta tych dziur jest zapełniona kolorem 943. Tutaj jeszcze jeden krzyżyk to będzie czarny na oczko. I potem będą kontury, głównie czarnym, dwoma i jedną nitką i bodajże dwoma nitkami kolorem białym. A więc tak naprawdę zostało mi mało, bo zobaczcie, troszkę tu tych krzyżyków, tu o, tutaj te 4, tu jeszcze troszkę, już takie naprawdę pojedyncze i trochę na tej mordce, a tu jeszcze też na tej łapce. No i potem ten backstitch, który pójdzie szybko na kanwie plastikowej, robi się go bardzo fajnie. Więc jutro skończę. Tak sobie myślę, że fajnie by było skończyć ten haft jakoś tak w dzień, żeby wieczorem usiąść do poisencji. No ale zobaczymy, jak to będzie. Ja mam nadzieję, że zrobię i będzie odhaczony, potem poisencja, a potem coś następnego. Dobra, to ja się kładę. Jutro od rana zabieram się z powrotem za krzyżykowanie. Jest przed 12. Zobaczcie, ja zrobiłam już wszystkie krzyżyki na moim obrazku. Teraz został mi backstitch. Backstitch będzie w kolorze białym i czarnym. A pomyślałam, że pokażę Wam, jak to wygląda. Zrobię zaraz też zdjęcie i później wrzucę to zdjęcie, żeby porównać, jak wygląda z backstitchem i bez. Zawsze takie porównania wydają mi się fajne. No i jak będzie backstitch, to już będzie obrazek skończony. Potem sobie go wytnę, przykleję do filcu i będzie ok. Ale myślę, że już Wam na razie nie będę pokazywać. Jak skończę sobie tego <laughs> tygrysa, tego dinozaura, to przejdę do poisencji i dopiero w podsumowaniu całego filmiku pokażę Wam efekt końcowy tego obrazka skończonego, no i mam nadzieję też skończonej poisencji, chociaż jakoś bym na to bardzo nie liczyła, ale mam nadzieję, że trochę się uda. No ja teraz sobie robię przerwę, posprzątam trochę i potem wracam, żeby sobie raz, raz zrobić ten backstitch. Przybył mi kolejny fragment pracy.
W sumie to chyba od ostatniego wyjścia chyba tylko te krzyżyki tutaj. Nie wiem już dokładnie. Ale postanowiłam, że trochę się do Was odezwę, bo nagrywam też weekendowego vloga w tej chwili i boję się, że potem tam będę mówić informacje, które chciałam powiedzieć w tym filmiku na temat właśnie tego haftu. Więc tutaj co chciałam powiedzieć? Wyszywam. Stwierdziłam, nie wiem, czy już to mówiłam, ale stwierdziłam, że najpierw zrobię krzyżyki, wszystkie, potem po prostu cały backstitch, bo tak to mi gdzieś tu brakuje jednego, tu gdzieś, to mnie to strasznie denerwuje. I stwierdziłam, że spróbuję tak, żeby po prostu wykańczać wszystkie kolory po kolei. Najpierw zaczęłam od tych czerwieni, mam już wszystkie skończone, już tam sobie je odłożyłam. Ostatnie krzyżyki były w tym miejscu. No i teraz <clears throat> po kolei będę robiła to samo z zielonymi. Tutaj mam takie dziurki, tutaj blend będzie, tutaj trochę, no i jeszcze takie dwa listki tutaj. Śmiesznie, bo tych krzyżyków tutaj było, nie wiem, czy 30, a kolorów chyba z 15. Z każdego koloru miałam 4 krzyżyki, 1, 6, no bardzo różnie. I tak samo będzie z tym zielonym, że na przykład będę miała 13, tak jak tu 13 krzyżyków jednego koloru, 2, 2 krzyżyki, 50. Tam chyba właśnie więcej tego blendu zostało. No ale chcę to dorobić, żeby też nitki mi się już nie pałętały. Potem zostawię sobie tylko te kolory, które są do backstitchu, a jest ich naprawdę sporo, bo są zielenie, róże, żółty i jeszcze jest taki szary, więc tego jest naprawdę sporo. No i jak, ale już trochę zrobiłam, niektóre już z tych backstitchu, niektóre kolory już wykończyłam, ale to w sumie chyba tylko jeden albo dwa, nie jestem teraz pewna. No ale myślę, że jak już wyszyję wszystkie krzyżyki, to znowu się do Was odezwę, pokażę Wam, jak to wygląda, jak nie zapomnę. <laughs> I wtedy zacznę po prostu sobie robić powoli backstitch. Ogólnie to ciężko się tu wyszywa, nie wiem, czy ja mam igłę za dużą, bo ja mam taką standardową z AliExpress, wyszywam tą igłą na każdym materiale i nie wiem. To jest Murano, już Wam mówiłam. No ja, chyba, że to jest jakiś inny materiał, a ja coś pomieszałam. No jak wyszywałam tą dziewczynę z słonecznikiem na Murano, to wyszywało się cudownie. A na tym, no naprawdę ciężko. Te krzyżyki są takie, jakie są. No wiadomo, wyszywam teraz kolorami i mam często zmiany, więc to też troszkę gorzej wygląda. Ale na początku próbowałam wyszywać parkowaniem i też to nie szło najlepiej, też to nie wyglądało, więc nie wiem, o co tu chodzi. Tak jak mówiłam, ja tego materiału mam bardzo duży zapas, bo ja wymyśliłam sobie, że na nim wyszyję całą serię bukietów, więc będę musiała pomyśleć, może mi doradzicie, może to igła po prostu jest zła, no nie wiem, o co chodzi.
W każdym razie teraz kończę wszystkie krzyżyki i odzywam się do Was, tak jak powiedziałam, w momencie, kiedy zacznę robić backstitch. <clears throat> Cześć, jest niedziela wieczór. Jak widzicie, hafcik prawie skończony. Tu mam górę mulin, które już mi są niepotrzebne. I tutaj kilka, tu brakuje jeszcze dwóch kolorów, które potrzebne są do zrobienia backstitchu. Krzyżyki zrobiłam już wszystkie. Jestem zadowolona. Krzyżyki wszystkie. Został backstitch. Najwięcej tego zielonego, który jest tutaj. No i jakieś tam pojedyncze inne, trochę żółtego w tych kwiatach. Dzisiaj już tego nie będę wyszywać. Jest w pół do przed 21. Ja jutro mamy na 5:30 do pracy, więc wolę się wyspać. Bo to pewnie by mi zajęło jeszcze z godzinę albo dwie. Więc wolę sobie to na spokojnie jutro dokończyć. Więc no co prawda ten weekendowy vlog przedłuży się jeszcze o poniedziałek. Po prostu jutro po pracy siądę sobie wieczorkiem i dokończę już cały backstitch, żeby na spokojnie wzór był z przyjemnością skończony, żebym nie robiła tego na siłę, bo wtedy nie wyjdzie tak ładnie. Lepiej, żeby to po prostu wychodziło z przyjemności. Więc zostawiam Was z takim widokiem. A na kolejnym wejściu, mam nadzieję, pokażę Wam moje postępy z tych w sumie 4 dni, od piątku do poniedziałku, i zrobimy takie krótkie podsumowanie tego filmiku. Siedzę i próbuję skończyć backstitch. Myślałam, że już jest końcówka, wyszywałam półtorej godziny i dalej nie mam końca. Ale zostały już tylko dwa kolory. Tutaj taki żółty i jeszcze taka zieleń, którą mam tutaj. Tej zieleni mam tego backstitchu ponad 500 tych przeszyć. No ale wiadomo, że to nie tak się, inaczej się rozkłada. No, pomyślałam, że się do Was odezwę tak ostatni raz przed finiszem. Pokażę Wam, jak to wygląda. Widać, że w niektórych miejscach tego backstitchu jeszcze brakuje. Ogólnie jest go naprawdę bardzo dużo. Wow, <laughs> naprawdę, naprawdę. No ale o tym pewnie powiem Wam jeszcze w takim ogólnym podsumowaniu filmiku. A teraz zabieram się za wyszywanie, bo naprawdę już chciałabym to skończyć. Weekend minął, jest już w sumie środowy poranek, więc czas na podsumowanie tego, co udało mi się zrobić przez te w sumie 4 dni, ponieważ wyszywałam w piątek, sobotę, niedzielę i poniedziałek jeszcze kończyłam wzór. Zacznę od omówienia dinozaura, którego widzieliście na początku. Ja już ten wzorek oddałam, więc wrzucę Wam tu tylko zdjęcia z sagi i gotowego obrazka, jak to wyszło. To jest wzorek od autorstwa MP Studia. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, ale tak było napisane na Instagramie. Link jeszcze Wam tam wrzucę.
I to jest wzór, który chyba jest stworzony w ten sposób, żeby wyszyć z niego poduszeczkę albo jakąś taką ozdobę dwustronną, ponieważ tam był jakby ten dinozaur z dwóch stron, można było go złożyć. Ja wyszyłam tylko połowę jakby tego wzoru, ponieważ ja sobie wyszywałam ten wzór na plastikowej kanwie i wymyśliłam, że przykleję po prostu filc z tyłu, żeby była taka zabawka dla dziecka. I tutaj właśnie mam dane. Cały wzór ma 1128 kreseczek backstitchu i 1568 krzyżyków, co daje nam 2132 znaczki. Ja wyszywałam połowę i na tej połowie było 785 kreseczek backstitcha. Ja zrobiłam 424, dlatego że ja nie robiłam backstitchu, który okalał w takim małym odstępie cały wzorek. Bo ja już tego nie potrzebowałam, po prostu wyszyłam backstitch tylko ten, który był na samym dinozaurze. I postawiłam 1559 krzyżyków. To dało mi 1739 wszystkich znaczków. Wzorek miał 9 kolorów, miał bodajże 2 blendy. Wyszywałam go dwoma nitkami na plastikowej kanwie. Nie wiem, jaka to kanwa, jaki to rozmiar kanwy, bo nie spojrzałam na to, kiedy ją kupowałam, a potem wyrzuciłam karteczkę. Ale to jest ta sama kanwa, na której w sumie do tej pory wszystkie te malutkie obrazki wyszywałam, bo to był jeden kawałek. I tak w sumie wyszywając tego dinozaura postawiłam 952 znaczki przez ten weekend. W sumie to wyszywałam go w piątek i w sobotę. W piątek i w sobotę wyszywałam dinozaura. No i w sumie to jest takie krótkie podsumowanko. Obrazek malutki. Za dużo nie ma tutaj mówić. Mi się na plastikowej kanwie bardzo przyjemnie wyszywa. Chciałabym sobie więcej tych wzorków malutkich wyszywać, no ale teraz muszę po prostu kupić kanwę, bo mi się skończyła. No ale na pewno to zrobię w najbliższej przyszłości i znowu coś takiego małego sobie postawię. No i teraz przejdziemy do drugiego obrazu, bardziej obrazu niż obrazka, do mojej poisencji. Ja bardzo krótko teraz to omówię, ponieważ nagrywałam taki osobny filmik na temat tego haftu z takimi bardziej dokładnymi informacjami i ten filmik pojawi się pewnie jakoś bezpośrednio po tym, bo zaraz siądę do nagrywania tego drugiego. I tam właśnie powiem dokładniej o wymiarach, o czasie, <clears throat> pokażę moje zapiski w hafciarskim zeszycie, a tutaj tylko tak pokażę Wam, jak to wyszło, no i powiem, ile w ciągu weekendu udało mi się wyszyć.
Mam już gotowy wzór. Już Wam pokazuję, jak on wygląda. O, w ten sposób. Wydaje mi się, że wyszedł naprawdę ładnie, jak tak patrzę z większej odległości, ale absolutnie nie chciałabym przybliżać go i pokazywać pojedynczych krzyżyków, ale o tym będzie w tym drugim filmiku. Na razie wzorek widzicie. Ja na nim wyszyłam 1035 znaczków, ale większość to był backstitch. Samych krzyżyków, same krzyżyki to w sumie tutaj miałam takie dziury zielonego. Tutaj gdzieś miałam takie dziury zielonego i w sumie chyba całe te liście tu powstały i tutaj pouzupełniałam czerwonym te kuleczki. Ale reszta to był backstitch. Tu było naprawdę bardzo dużo backstitchu, zresztą myślę, że to widzicie. No długo, dużo, dużo kolorów. Wszystko jedną nitką, ale bardzo dużo, dużo kolorów. I śmiać mi się chce, bo ja naprawdę wybieram cały czas wzory, które mają dużo backstitchu. Nawet ostatnio kupiłam nowe wzorki i też jak otworzyłam, żeby przyjrzeć się w sadze, to okazało się, że backstitchu tam jest masakrycznie dużo. Ale widocznie mi to nie przeszkadza. <laughs> Gdyby mi przeszkadzało, to bym tego nie wyszywała. No więc tak. Tutaj mam materiał, tak mi się wydaje, że to jest Murano metalizowany, 32 count, ale nie jestem pewna. Wiem tylko, że w tym materiale średnio mi się wyszywało. Na przykład w tym materiale Murano, na którym wyszywałam tą dziewczynę ze słonecznikiem, wyszywało się cudownie. Myślałam, że na tym będzie tak samo. Chciałam ten obraz początkowo wyszyć metodą parkowania, ale krzyżyki były tak brzydkie podczas tej metody parkowania, że to nie miało sensu. Zajęło mi to więcej czasu, zajęłoby mi to więcej czasu, a krzyżyki wcale nie były ładne. Nie różniły się od tych, które stawiałam kolorami, więc nie wiem, czy to mój jakiś problem, czy tego materiału. Mam nadzieję, że tylko mój to się rozwiąże, bo ja tego materiału mam dużo w zapasie. Mówiłam Wam już, że kupiłam go chyba z metr na takie bukiety kwiatowe. Więc mam nadzieję, że coś tutaj się zmieni. Tak jak chyba wcześniej mówiłam, może to jest kwestia igły, może doradzicie mi coś. No tutaj na przykład jest ta dodatkowa srebrna nitka, więc może przez to ten kant jest trochę mniejszy. Może powinnam po prostu wyszywać jedną nitką na tym materiale. No nie wiem. Trudno mi powiedzieć. Takie są moje spostrzeżenia. Jak coś wiecie więcej, to dajcie znać. Ja bardzo chętnie przyjmę te rady, bo mam tego materiału dużo, on mi się podoba, a męczyć bym się tak nie chciała, bo wzory, które chciałam na nim wyszyć, są naprawdę bardzo ładne, a przyjemność haftowania musi być, nie będę się do tego zmuszać. No ale dobra, to będzie w innym filmiku. Więc tak jeszcze na koniec, podsumowując na koniec, wszystkich znaczków przez te 4 dni postawiłam 1987. Szczerze mówiąc, to jest bardzo mało, bo jak w styczniu widzieliście moje postępy, to to byłby postęp maksymalnie dwudniowy, a nie cztero. No ale zmieniło się.
Idzie wiosna, chce się robić coś więcej. O tym już nie będę gadać. Mam nadzieję, że w kwietniu trochę wrócę do krzyżyków, chociaż pewnie nie, bo są święta, więc znowu będą inne zajęcia, ale za to pomyślałam, że z okazji świąt może zacznę jakiś fajny nowy obrazek. Więc tak. Zostawiam Was z takim krótkim podsumowaniem. W sumie w tym weekendowym vlogu nie było zbyt dużo. Myślałam, że Wam pokażę coś z dworu, że pokażę Wam coś, co upiekłam, ale miałam chrzest, czyli nie mnie chrzcili, ale ja byłam chrzestną w niedzielę, więc już cała niedziela mi odpadła. W sumie w sobotę też już się szykowałam do tego, byłam też w piątek i w poniedziałek w pracy, więc nie było tego czasu zbyt dużo. Mam nadzieję, że kolejny weekendowy vlog, mam nadzieję, że go nagram za jakiś czas, będzie bardziej taki ciekawy, pokażę Wam jakoś więcej rzeczy. Może właśnie takich coś domowego, coś z dworu, bo na dworze już jest piękne słoneczko. Może uda mi się coś takiego nagrać, a nie tylko same krzyżyki, bo chciałabym właśnie w tych vlogach weekendowych pokazywać coś więcej. No dobra, dziękuję bardzo za oglądanie. Zapraszam do komentowania. No i co? Ja się zabieram za nagrywanie podsumowania stricte o tej poisencji. Jeszcze raz dziękuję <laughs> i do usłyszenia. Cześć!